Wielorybka Lola. Lola the Whale.
Listen to the whale songs. Listen to the whale songs. Feet on the beach, sand in my hair, sky painted pink. We used to love it there. I almost think that the world is getting better, but Mother Earth still needs us. We haven't gotten there. Breathe in, in, in.
Lola była wielorybką. Była duża, bardzo duża i samotna, bardzo samotna. Lola the whale was big, very big and lonely, very lonely. Całe lata nie chciała nic, nic mieć z nikim do czynienia. For years she had wanted nothing to do with anyone. Ale stawała się coraz smutsza i smutniejsza i smutniejsza. And she had become sadder and sadder. A kiedy ktoś próbował się do niej zbliżyć i trochę ją pocieszyć, ona się odsuwała. Whenever anyone tried to get close to her and cheer her up, Lola would move off. Wielu uważało, że ona jest najbardziej nieprzyjemną wielorybką na świecie. Many thought that she was the most unpleasant whale in the world. I oni zaczęli ją ignorować. And they started ignoring her. Oni tak robili. Wszyscy oprócz starego Turgi. Stary Turga był stuletnim morskim żółwiem, który cały czas im powtarzał, że o Lola tak naprawdę to jest bardzo dobrą, miłą, uprzejmą wielorybką. They did so despite the fact that old Turga, a hundred-year-old sea turtle, told them that Lola had always been a good, kind whale.
The salt water, breathe out the pain.
Listen to the whale songs. I hear them singing. Listen to the whale songs. I see them dancing. Listen to the whale songs.
Pewnego dnia Dido, młody delfin, usłyszał tę całą historię i postanowił potajemnie podążać za wielorybką. One day Dido, a young dolphin, heard the whole story and decided to secretly follow the whale. No i ten Dido, delfin, zobaczył, że Lola się tak dziwnie zachowuje. She found out that Lola behaved very strangely. Ta wielorybka waliła swoją paszczą o skały i nawet narażała się na niebezpieczeństwo, płynąc pomiędzy największymi falami a wybrzeżem. A potem znowu szorowała o dno morza, żeby się najeść piasku. The whale would beat her mouth against the rocks, endanger herself by swimming between the biggest waves and the coast, and go to the seafloor and eat sand. Nikt o tym nie wiedział, ale Loli po prostu strasznie śmierdziało z buzi. No one knew it, but Lola had terribly bad breath. A to dlatego, że kiedyś mała rybka się uwięziła w kąciku jej paszczy. It's because a little fish had trapped in a corner of her mouth. Ten problem tak zawstydzał Lolę. This problem embarrassed Lola tak bardzo, że ona nie odważała się do nikogo odzywać. That she didn't dare to speak to anyone. Kiedy Dido to zobaczył, when Dido realized this, zaproponował pomoc. He offered help. Ale Lola nie chciała mu zawracać głowy swoim brzydkim oddechem. But Lola didn't want to bother her with her bad breath. I też nie chciała, żeby ktokolwiek się dowiedział. Nor did she want anyone to find out.
Ja nie chcę, żeby oni myśleli, że mi śmierdzi z buzi, powiedziała Lola. I don't want them to think I have bad breath, said Lola. Tak? To dlatego właśnie tak się wciąż od wszystkich oddalasz i spędzasz swój czas sam na sam ze sobą? Is that why you have spent so much time away from anyone? Odpowiedział na to Dido. Answered Dido. I nie mógł, nie mógł w to wprost uwierzyć. Unable to believe it. A wiesz, co ci powiem? Oni wcale nie uważają, że ci śmierdzi z buzi. They don't think you have got bad breath. Oni uważają, że jesteś nieprzyjemna, nudna, niewdzięczna i że wszystkich nienawidzisz. They think you are unpleasant, boring and ungrateful and that you hate everyone. I uważasz, że to lepiej? Do you think that's better?
Gasoline, breathe out the rain. Breathe in the salt water. Breathe out the pain.
Lola zrozumiała, że jej duma, Lola realized that her pride, jej przesadzona wstydliwość, her exaggerated shyness i to, że nie pozwoliła nikomu sobie pomóc and not letting anyone help, sprawiło jeszcze większy problem, had created an even greater problem. A więc pełna żalu zapytała, poprosiła, żeby Dido jednak usunął te resztki tej gnijącej ryby z jej paszczy. Full of regret, she asked Dido to remove the remains of the fish in her mouth. A kiedy już to zostało zrobione, when this was done, Lola zaczęła powoli się do wszystkich odzywać. Lola began speaking to everyone again. Ale musiała się nieźle postarać, żeby znów ją zaakceptowali. However, she had to make a big effort to be accepted again by her friends. Wtedy postanowiła, że już nigdy nie będzie się wahała poprosić kogoś o pomoc, kiedy naprawdę będzie tej pomocy potrzebować. Lola decided that never again would she fail to ask for help when she really needed it.
They were sitting by the bank Breathe in the foul gasoline. Breathe out the rain. Breathe in the salt water. Breathe out the pain. Listen to the whale songs. I hear them singing. Listen to the whale songs. I see them dancing. Listen to the whale songs. Listen to the whale songs. Feet on the beach, sand in my hair.
Bye!